Cześć, tutaj Gosia z tuczytam i dzisiaj przychodzę do Was z książką Jakuba Żulczyka pod tytułem Wzgórze psów. Wzgórze psów jest pierwszą powieścią tego autora, którą miałam okazję przeczytać i recenzuję ją dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Świat Książki. Powieść można gatunkowo klasyfikować jako kryminał bądź triller, ale do tego jeszcze wrócę. Główny bohater Mikołaj musi ze względów finansowych przeprowadzić się ze swoją żoną do małego miasteczka na Mazurach, Zyborka, miejsca, w którym się wychował. Miasto to opuścił wiele lat temu, mając nadzieję, że nigdy więcej do niego nie wróci. Zostawił w nim brata i ojca, z którym nigdy się nie dogadywał, oraz pewną ponurą historię z przeszłości. W dodatku Mikołaj jest pisarzem, który w swojej debiutanckiej jedynej powieści dość negatywnie odmalował Zybork i jego mieszkańców. Na miejscu okazuje się, że zaginął jeden z sąsiadów, który wkrótce zostaje odnaleziony w bardzo złym stanie fizycznym, wskazującym na to, że był gdzieś przetrzymywany, a nawet torturowany. Wszystko zdaje się łączyć z obecną sytuacją polityczną Zyborka i panią burmistrz współpracującą z lokalnymi gangsterami. Poznajemy też historię pewnej ponurej zbrodni z przeszłości, która bezpośrednio wiąże się z postacią Mikołaja. Mam z tą powieścią pewien problem, związany przede wszystkim z tym, co słyszałam o samym autorze. Wiele osób wymienia Żulczyka jako autora balansującego na granicy literatury popularnej i literatury takiej poważniejszej, wykraczającego poza gatunek kryminału czy thrillera. Sam autor w wywiadach również podkreśla, że nie sytuuje się zbyt głęboko w jakimś konkretnym gatunku. Ale moim zdaniem traktowanie tej powieści jako literatury gatunkowej dobrze jej robi, dlatego że jest to nieźle napisany thriller, ale nie jestem pewna, czy cokolwiek więcej. Zacznijmy od tego, co mi się w tej powieści podobało. Mamy tutaj bardzo ciekawy wątek społeczny i taki wątek polityczny, ale bardzo lokalny. Na przykładzie małego miasteczka autor pokazuje nam, w jaki sposób funkcjonuje władza. Nie jest to może coś bardzo oryginalnego, ale jest to na pewno ciekawe ujęcie. Poza tym ciekawie układają się tutaj relacje rodzinne, zwłaszcza relacje Mikołaja z ojcem oraz bratem. Bardzo podobały mi się też retrospekcje pokazujące młodość Mikołaja. Bohater jest starszy ode mnie mniej więcej o 2 lata, co sprawia, że ja również w późnych latach 90. miałam lat kilkanaście i to wszystko, co opisuje tutaj autor, jest mi dosyć bliskie. Kojarzę utwory muzyczne, które się tutaj pojawiają i różne rzeczy, które były wtedy popularne i ta perspektywa młodego człowieka jest tutaj naprawdę pokazana bardzo dobrze. Autor też dość dobrze rozmieszcza takie punkty, może nie zwrotne, ale takie mocne punkty w powieści, które sprawiają, że jest w stanie utrzymać naszą uwagę. Nie zmienia to faktu, że 850 stron to dosyć dużo i mam wrażenie, że treść powieści nie jest w stanie wypełnić tej objętości w taki sposób, żeby na przykład uniknąć powtórzeń. Zwłaszcza zakończenie, ostatnie kilkaset stron, To jest już powtarzanie pewnych wątków, które miały miejsce moim zdaniem zupełnie niepotrzebne. No i właśnie tutaj przechodzimy do tych rzeczy, które mi się nie podobają. Po pierwsze zakończenie, które jeżeli chcemy traktować tę powieść jako thriller czy kryminał, jest dosyć przewidywalne. Poza tym zaczynają się tam takie zmiany kompozycyjne, niepotrzebne przesunięcia, retrospekcje, powtarzanie tego, co już było. I uważam, że po prostu jest to słabiej napisana część. Dużo bardziej podobał mi się początek tej książki. Poza tym mam wrażenie, że autor miał takie dość duże ambicje, żeby ta książka mówiła o czymś ważnym, dużym. W tym wypadku jest to zło. Zło, które mieszka w człowieku, zło, które można zwalczać tylko innym złem. I ja uważam, że ten temat gdzieś pod koniec autorowi się wymknął i to zakończenie i cały wydźwięk tej powieści nie zrobił na mnie tak naprawdę żadnego wrażenia. Nie uważam, żeby to była powieść mocna, żeby była w jakiś sposób poruszająca. Przynajmniej mnie to, co zostało tutaj opisane, zupełnie nie rusza. Pewnie jest to kwestia jakiejś mojej indywidualnej wrażliwości, ale nie jest to powieść, o której ja po zakończeniu myślałabym jakoś długo i która by mnie skłaniała do tego, żeby o niej dyskutować, czy żeby po prostu głębiej się nad nią zastanawiać. Kolejna sprawa to język, który właściwie jest przyzwoity, ale spodziewałam się czegoś więcej. Wszystko zależy od tego, z kim będziemy porównywać. Bo jeżeli spojrzymy na to, jak napisane są kryminały wydawane teraz w Polsce, te takie najbardziej poczytne, nie będę tutaj wymieniać nazwisk, ale wiecie, o kogo mi chodzi, to faktycznie Wzgórze psów jest napisane świetnie i wyróżnia się na tym tle. Ale jeżeli weźmiemy pod uwagę takich pisarzy jak na przykład Łukasz Orbitowski, który naturalnie nasuwa mi się jako skojarzenie do Żulczyka, ze względu na to, że on również gdzieś tam lawiruje pomiędzy gatunkami, to tutaj Żulczyk wypada dużo, dużo słabiej, zwłaszcza że pojawiają się drobne błędy językowe, co prawda w narracji pierwszoosobowej, więc nie mogę się tak do końca przyczepić, no bo możemy stwierdzić, że w ten sposób po prostu mówi bohater, a właściwie bohaterowie. No ale jeżeli weźmiemy pod uwagę, że Mikołaj jest pisarzem, a jego żona Justyna dziennikarką, no to nie wiem, czy błędy językowe byłyby taką stylizacją, którą do tych postaci akurat bym dobrała. Są fragmenty, które są naprawdę bardzo udane, ale też takie, które nie brzmią jakoś nadzwyczajnie. Przeczytam Wam taki, który mi się podoba. Gdy w wieku 33 lat wraca się do punktu wyjścia, to znaczy, że zmarnowało się życie, że jest się trupem. Miałeś tyle czasu. 10 tysięcy lat temu człowiek umierał w wieku 33 lat z powodu gangreny całego organizmu i uśmiechał się wpatrzony w czarną, niezrozumiałą nieskończoność, że miał dobre życie, bo raz zjadł gruszkę.
Także powieść ma naprawdę niezłe momenty, czyta się to dosyć sprawnie i nie jest to lektura specjalnie wymagająca, ale mam wrażenie, że po tym wszystkim, co słyszałam o Żulczyku, spodziewałam się czegoś więcej. Jeżeli będziemy trzymać się gatunku i stwierdzimy, że jest to po prostu thriller i literatura popularna, rozrywkowa, to mogę Wam z czystym sumieniem tę powieść polecić. Co prawda, tak jak mówię, nie jestem zachwycona, jeżeli chodzi o zakończenie, skróciłabym tę powieść również trochę, ale mimo wszystko uważam, że jest to naprawdę porządnie napisana książka w gatunku thrillera, kryminału. Natomiast nie ma w tej powieści nic, co sprawiałoby, żebym wracała do niej myślami, żebym się nad nią jakoś specjalnie zastanawiała. I też nic takiego, co mogłoby spowodować, że ta książka będzie w jakiś sposób dla mnie ważna i uznam, że naprawdę wszyscy powinni ją przeczytać. Podsumowując, jeżeli jesteście wielbicielami gatunku i chcielibyście przeczytać niezły thriller z mocno rozwiniętym wątkiem społecznym, albo po prostu chcielibyście sięgnąć po coś z literatury popularnej, ale boicie się, że od złego języka będą Was bolały zęby, to mogę spokojnie polecić Wam Wzgórze psów Żulczyka. Ważne jest jednak, żebyście od początku nie nastawiali się na literackie arcydzieło, bo wtedy książka ma szansę spodobać Wam się dużo bardziej. Wiem, że powieść podoba się wielu osobom i ma naprawdę dobre opinie, więc bardzo chętnie usłyszę, co Wy na jej temat sądzicie. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach. Za książkę serdecznie dziękuję wydawnictwu Świat Książki, a Was zachęcam jak zwykle do subskrybowania naszego kanału, obserwowania nas na Facebooku i Instagramie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!